Jak prosić o rekomendację? Tak naprawdę problemem nie jest to, jak prosić, tylko o co konkretnie ja mogę poprosić, żeby klient wykonał akcję. Dlatego, że jeżeli nie poprosisz o nic konkretnego, to klient nie zrobi nic konkretnego. Jeżeli zapytasz, czy będzie nas pan polecał, to on prawdopodobnie, jak jest zadowolony, to powie tak, będę polecał. Tylko żeby ciebie polecić, to musi go ktoś zapytać o ciebie. Więc tak, procedura jest taka. Po pierwsze, pytaj o zadowolenie klienta po wykonanej usłudze. Jeżeli klient potwierdzi zadowolenie, a pewnie tak będzie, no to pytaj go o coś konkretnego, o konkretną akcję. Na przykład mówisz, wie pan co, widziałem wśród pana znajomych na LinkedInie, że jest pan Henryk z firmy X, a mi bardzo zależy na kontakcie z tym człowiekiem, już parę razy próbowałem i nie dałem rady. Czy mogę prosić o to, żeby pan mnie zarekomendował? I podzielił się oczywiście po zgodzie pana Henryka, podzielił się kontaktem do niego, ja już zadzwonię i dalej będę prowadził rozmowę handlową. Bardzo mi na tym zależy. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że klient się zgodzi, bo wie, jakiej akcji od niego chcesz. Obserwuj po więcej, udostępniaj, lajkuj.